Hej widzowie. Taki odcineczek, nic się nie dzieje na naszej wiosce, nie psuje się. <laughs> Co by niby miało się dziać, to ja w ogóle mówię, co ja mówię? Jakaś elitra. Spokojny jest ten świat, taki U. I trochę się martwię, bo no jak widzieliście poprzedni odcinek, <clears throat> tu się masakra zdarzyła. Zdarzyła. Nie! Zmarnowałem fajerwerkę! Ja płotu nie umiem zatknąć. A co dopiero walczyć z Symolkiem i Leonem. Ja nic nie mam za łeb. U, a, ła. Ale mnie boli kolano. Ja nie mogę. Co to za syf Frankensteina? Nie zginę, nie zginę, mówię, nie zginę. Ja, P, U. U. Lecę dalej. U. Ała! Boże! Daj mi to koks jabłko, beks jabłko, bacona, bacona. Bacon co w Minecrafcie. Boże, żryj to! Typie. Typie. Nie trzeba. P, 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 p. Tam widziałem jakiegoś kopalnia. Kopalnik. Tego nie umiem. Niestety nie dzisiaj. W konie mnie nie zrobisz, typie. Ale super tereny. What? A złamałem chyba nogę. I zaraz złamię kark. Tak latając. Zaraz złamię kości. A. U, A.
U. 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 Pół! Pół serca! Żaden pół! Tylko pulpet. Pulpet! Oddaj mi itemy, złodzieju! Pogody. Nie, nie wie, nie deszcz. Deszcz mamy wystarczający. No, schmurz się, pogodą. Mówiłem, ja i Elitra to jest najgorszy pomysł na świecie. Jaki mógł być na świat. Co się tu taka masakra zrobiła? Ej, gdyby miał upadek, to by się wszyscy mówili. Kasper przeżył, Kuba przeżył, Jacek przeżył, Maciek przeżył, Osioł przeżył, Bartek przeżył, Świnka Halinka przeżyła. Wcześniej powiedziałem Kuba, nie wiem czemu, ale bo nie miałem pomysłu na inne imienia. <laughs> Nie wiem. Jakiś Kuba istnieje imię. Napiszcie w komentarzu, jak macie na imię U. Bo ja wam nie powiem. Na pewno nie Pawły, na pewno nie Kuby i na pewno nie nic. Dobra, widzowie, powiem wam pierwszą literę. Pierwsza litera to J. U! U! A gardło mi boli. Sorry, widzowie, nie mogę tak krzyczeć. Bo ja tak uuje, a tu się sam prywatny teren robi uuje, U, U, E, U, U, E, E, U, U, E, E. A, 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 U, A, A. Wypływaj! Co to było? Za kamawarnicę! Kamawarnicę! Kamałary, kamarały, kamarały, kamarały się popłakały, bo na kibla nie. Nie powiem tego. A! O Boże! Pa to.
Mik! O! Umarłem. O, o. O, rozumiem. O, ała, nie taki był plan. To nie tak miało być. To chyba koniec YouTube'a. Na moim ostatnim filmie. Pamiętajcie o tym. Napiszcie w komentarzu, jak macie na imię, i o tym Olku i Leonie. Powiedzcie coś o nim w komentarzach. Filmu już nie ma.